Okiem podróżnika. Słyszałeś o orkiszu? To posłuchaj. Zboże świętej Hildegardy, biały orkisz. Pszenica orkisz, Triticum spelta, jako zboże chlebowe była uprawiana od bardzo dawna. Jest to odmiana pszenicy tyle, że człowiekowi nie udało się jej zepsuć. Orkisz wzmacnia ciało, zapewnia dobrą krew i pogodne usposobienie. Orkisz to całkiem odrębny, wysokowartościowy gatunek zboża, niezwykle odpornego na niesprzyjające warunki klimatyczne i choroby. Dlatego nie wymaga stosowania nawozów ani środków ochrony roślin. Mocna łuska, która otacza ziarno, skutecznie zabezpiecza przed skażeniem zanieczyszczeniami z atmosfery, a nawet promieniowaniem radioaktywnym. Orkisz to źródło składników mineralnych cynku, magnezu, miedzi, potasu, wapnia, żelaza, a także witamin, m.in. A, E, D, P, P i witamin z grupy B oraz błonnika. Ponadto orkisz dostarcza kwas krzemowy, a ten korzystnie wpływa na skórę, włosy oraz paznokcie. Orkisz zawiera skrobię, nienasycone kwasy tłuszczowe, więcej białka niż zwyczajna pszenica, a także lepiej przyswajalny gluten. Spożywanie orkiszu pozytywnie wpływa na pracę mózgu, ułatwia koncentrację, polepsza samopoczucie. Warto go jeść. Kiedy czujemy się zmęczeni, znużeni, spada nasza odporność. Orkisz obniża poziom cholesterolu, przeciwdziała kamicy żółciowej. Poleca się go również przy kłopotach z sercem oraz układem krążenia, chorobach wątroby i nerek. Chleb, zaznaczam, nie zawiera konserwantów. To takie są fakty. I to jest dobra pszenica. A to, co kupujesz w sklepie, to czym się pasiesz, to nie jest dobra pszenica. To jest najgorsze dziadostwo, jakie może być. A to jest prawdziwy chleb orkiszowy. Bardzo smaczny. I musisz, jak ci przypomnę, musisz o tym wiedzieć, że uprawia się go od bardzo dawna. I orkisz jest bardzo odporny na wszelkiego typu problemy, zanieczyszczenia atmosferyczne. Jest skutecznie zabezpieczony przed skażeniem. No i najważniejsze, pestycydy go się nie imają, bo Bo ci, którzy hodują orkisz, nie stosują pestycydów. Oczywiście przez to nie można z jednego hektara uzyskać iluś tam ton, tak jak z klasycznej pszenicy, genetycznie zmodyfikowanej, zmutowanej. Dlatego jedzcie chleb orkiszowy, tak jak my. Jaki to smaczny chleb. I najważniejsze, zdrowy.